Siemanko, z tej strony WURS3K. Dzisiaj przygotowałem wam pierwszy odcinek, która seria nazywa się We to the Job. Tak jak widzicie tutaj są zadania, które muszę wykonać. Jak wykonam wszystkie zadania, to dostanę dwóch skrzydłowych obrońców. Dodałem dwóch obrońców do składu koncepcyjnego, który tak ma wyglądać. Będzie lepiej się grało i dokładniej. Miałem ferie i nie nagrywałem dla was odcinków i właśnie wróciłem. Miejmy nadzieję, że wam się spodoba moja seria, tak jak i odcinek. Dobra, no to gramy. Szukamy przeciwnika i zobaczymy, jaki ma skład. Szukamy, szukamy. O, i się znalazł. No to zobaczmy, jaki skład. O, całkiem dobry. Lepszy skład ode mnie. No, Hazard jest całkiem dobrzy zawodnicy. No to do dzieła, zaczynamy pierwszą połowę meczu. Co? Karny? Nic takiego nie było. Może uda się obronić. Dawaj, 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 dawaj. Niewiele brakowało. Pierwsza bramka w 9. minucie. Świetnie, Sanchez. Rożny, rożny, no. Zobaczymy, czy się uda. Walkera. I Maria przy piłce. Ramirez, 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 strzela, jaj, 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 jaj. Ale obronił. Niesamowicie. Jeszcze raz, drugi raz. Znowu Walker, Kompany. Sanchez i znowu obronił. Dobrze, świetna akcja. Kurczę, znowu obronił.
Świetnie, Sanchez trzyma się przy piłce. Świetnie drybluje. I znowu, kolejny raz. Di Maria, Di Maria. I znowu broń. Jaką broń? Jaką broń? Wolko, świetnie. Wolko. Nie, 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 nie. Tak nie może być. Sanchez. Dobrze, dobrze. I gol! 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 Wykonałem pierwsze zadanie We to the job. Strzel gola z główki. Jedziemy dalej, może się uda coś. Jedzie, jedzie, jedzie! Walcott, Walcott! Walcott, świetnie i gol! Gol! I wykonaliśmy drugie zadanie. Dwa asysty jednym zawodnikiem, który wykonał Sanchez. No i druga połowa meczu. Świetnie Sanchez. A, strata. Już świetnie. I strata piłki w polu karnym. Maria i... Ale się bronił! Nie do wiary. Jaką broń? Zmienimy może na Ozila. Zobaczmy, czy się uda. Obroni kolejny raz. Dobrze, Walcott. I znowu. Znowu. Strata piłki. Nie, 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 nie. Nie. Co? Jak to? LOL. Znowu broni. Nie, nie. Jeszcze może ma szansę, ale nie. Niewiele. Dawaj, dawaj. Świetna akcja i kurczę, niewykorzystana. W takim momencie.
Kurczę, no. Przegrany mecz. Naprawdę, to był naprawdę dobry mecz. Przeciwnik tyle razy obronił moje strzały. Wow, normalnie bomba. Tak jak widzicie, Sanchez zdobył dwa asysty. Już wam pokazuję, proszę bardzo. I właśnie. Zostało nam jeszcze 6 zadań do wykorzystania. No i kontynuujemy mecz. Czekamy przeciwnika i zobaczymy. Znów. O, Neymar, Iniesta. Dobry skład. Teraz postaram się zagrać ten mecz bez faulu i zobaczymy, czy się uda. Świetnie. Wisi. Walcott. A i niedokładne podanie, ale jeszcze zbiórka. Przechwyt. I strata. Trzymaj, nie, nie ma gola, nie ma, nie ma i obroni pięknie. Sam na sam. Świetnie, Walcott. Świetnie. W polu karnym jeszcze podajemy, podajemy, podajemy. Oj, co ja zrobiłem? Nie, niepotrzebnie. Jest, Di Maria. Jejku, no broni. Sanchez, Sanchez, dobrze, pięknie i strata piłki. Walker do obrony. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. I znowu obroni. Trzymaj go, trzymaj. Obronił kolejny raz. Pierwsza połowa za nami. Tak jak widzicie, 0 fauli. Jeszcze 45 minut wytrzymać i kolejna misja wykonana. Dobrze. Maria przy piłce, Walcott, Sanchez w polu karnym. Strzela i nie wiem, jak to się stało, ale ładnie obronił. Obrońca. Zmienimy na Ozila i może coś trafimy. Zobaczmy.
Pięknie dośrodkowuje i Kompany i gol! Gol z główki. Z rzutu rożnego. Jest pierwsza bramka w 50. minucie spotkania. Obronił. Świetnie. Kolejny raz. Ale jeszcze mają przeciwnicy piłkę. No i jest, jedzie, jedzie. Jedzie normalnie, co tu się dzieje? Wow. Sanchez. Wow, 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 i obronił, no w takiej sytuacji. Dobrze, Walcott. Ozil. Podaj, podaj. Nie, nie. Ramirez. Dobrze, dobrze. Strzelamy gola, jest! Gol, gol. Druga bramka w 86. minucie spotkania. Jest całkiem nieźle. Trzymaj, trzymaj, trzymaj jeszcze, jeszcze. No. Jeszcze 2 minuty spotkania. Świetnie i sam na sam i gol! Gol, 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 gol. Druga bramka. Strzelona w 90. minucie spotkania. Jest zakończony mecz. I oczywiście bez fauli. Zobaczmy. Jest. 0 fauli. I kolejne zadanie wykonane. Jest. Dobra, to było na tyle dzisiaj. Piszcie w komentarzu, na ile oceniacie tą serię i napiszcie, co bym zmienił. Dla mnie już czas. Trzymajcie się. Na razie.